Dzień dobry widzowie, witam was serdecznie na nowym odcinku z gry Mango's Fisharium. Moje akwarium potrzebuje ryb, więc musimy złapać kilka ryb. Więc yy, idziemy na, na łowienie i, i myszką rusza i złowiłem dwie ryby. Mamy... Yy, nie znam się na rybach, sorry, powiedziałbym wa- wam, ale no, no nie znam się na rybach. Okej, zdobywamy jakiś poziom, mamy na razie zerowy. I widzę tylko, mogę złapać tylko trzy ryby naraz, więc e, trzeba byłoby to ulepszyć w przyszłości. Otwieramy nasze zero, dwóch, dwóch klientów nam przychodzi. Mhm, i mamy e, siedem dolarów za gościa i mamy czternaście na minutę. Złapaliśmy już dwie ryby. Dalej mamy poziom zerowy, ale to nie szkodzi nam na przeszkodzie, żeby złapać najpotężniejszą rybę, która żyje tylko w oceanach. I mamy pierwszy poziom jakiejś tam rybki. Nie wiem, jaka to jest rybka, ale jakiś <laughs> poziom mamy na pewno. Łowimy sobie ponownie. Naciągamy do as, praktycznie do samego. Okej, łowimy po trzy rybki. Jeszcze nie mamy aż tak dobrej... O, kolejny poziom wbiłem. Nie, jeszcze nie mamy aż tak dobrego zasięgu, żeby łapać te jeszcze lepsze rybki. Ale na spokojnie to się ulepszy. I mamy już dziesięć za klienta. I chciałbym teraz sprawdzić, czy zwiększy mi się... Tak, jest trzydzieści. Czyli im więcej klientów, tym więcej zarabiam. I teraz już zarabiam sześćdziesiąt na minutę, co... Ale dobra, połówmy sobie jeszcze. O, mamy kolejne. Po trzy tysiące. O, dobra. Zanim my zdobędziemy tysiąc, miną wieki. Także od razu klikamy. O, było. O nie, tylko dwie razy. Zagapiłem się. Drugi poziom, wrócimy sobie. O, mamy jakiegoś maila. I już mogę kupić kolejny upgrade. I kupiłbym na razie znowu więcej klientów, żeby zarabiać jeszcze więcej. I teraz w minutę zwróci mi się to, co wydałem na tych klientów. I teraz musiałbym poczekać trzy minuty, żeby znowu kupić klientów. Ale ku-, ulepszymy, kupimy sobie, żeby więcej rybek znosić. I łapiemy dalej, żeby złapać w końcu jakieś dobre ryby. Okej, na maksa naciągamy. Ach, się nie udało. Dobra, wrócimy sobie do akwarium. I sprawdzę, czy mogę, mogę kupić już głębokość. I jak mogę kupić głębokość, to od razu sobie kupię więcej ryb, żeby mieć na haku. Już mamy dwieście. Dobra, to leci mega szybko. Jest to mega O P. Teraz y, dalej się nie udało, ale i... Uj, kolejny osiemdziesiąt procent więcej zarobków. Jest to bardzo dobra wiadomość, ponieważ to oznacza, że jeszcze więcej będziemy mogli... Dobra, ogarnąłem rzecz.
Ja muszę na czerwonym, bo wtedy... Okej. Okej, okej. Okej, dobra, to zmienia już postać rzeczy. Ja myślałem... Ale byłem głupi. Myślałem, że ja na zielonym muszę, a to na czerwonym. O i teraz dosięgam. Praktycznie same te lepsze ryby. Już mamy trzeci poziom, dwadzieścia cztery. Na trzecim poziomie połowa z ósmego. Dobra, połówmy jeszcze. Jeszcze raz łowimy i pójdziemy znowu do akwarium. O, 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 dobra. Dobra, idziemy do akwarium. U, siedemset, prawie. Kupimy sobie więcej ludzi. I kupimy sobie... A, więcej ryb. Co mi szkodzi? Tak już patrzcie, jak to szybko leci. Dobra, idziemy łowić. Idziemy łowić. Proszę bardzo, kolejny upgrade. Teraz zarabiamy tysiąc na minutę. Zróbmy sobie upgrade, zróbmy sobie jeszcze więcej klientów. I zróbmy sobie maksymalna głębokość. I teraz chciałbym złapać tego kraba i tą rybę, która tutaj jest. Więc y, sprawdźmy, czy uda mi się dojść do, już do tej drugiej ryby. O, była tam, była tam, była. Widziałem, dobra, mamy więcej teraz tych lepszych ryb. Więc w końcu mi się uda jakoś bardziej zarobić, żeby je ulepszyć. Okej, okej. U, prawie, prawie dosięgłem. I znowu więcej ryb tych lepszych. Ładnie. Jeszcze raz złowimy. Ach, jakby zrespiła się trochę wyżej ta lepsza rybka. Uuu, i kolejny upgrade. Proszę bardzo. Jakby się zrespiła ta lepsza ryba trochę wyżej, to byłbym bardziej zadowolony. Ale mamy kolejny poziom. Mogę znowu załowić. O! Udało mi się złapać. Zarzuciłem tym razem naprawdę mocno i udało mi się złapać lepszą rybę. I tak naprawdę najlepszą rybę na tej mapie, ponieważ następną, ostatnią rybą jest tak naprawdę krab. I mamy trzy tysiące na minutę. Więc mogę ulepszyć znowu klientów. I jeszcze raz ulepszyć klientów. Mamy pięć tysięcy na minutę. Ulepszymy sobie... Miałem ulepszyć sobie więcej ryb, ale skoro tak szybko zarabiam, no to ulepszę głębokość. I mamy teraz cztery metry. Mógłbym już to kupić, ale chcę złowić tego kraba.
Ziup. Uuu, pięknie, dwie, dwie rybki. Udało się kolejne złapać. Uuu, dobra, teraz naprawdę mocno się z... Ale tylko dwie, okej. Tym razem naprawdę mocno rzuciłem, ale mamy kolejny level. Już zarabia dwadzieścia osiem na minutę. W sumie na klienta. I praktycznie jeden. Zrobimy jeszcze to i przejdziemy na następną mapę. I mamy dziesiąty poziom. sto osiemdziesiąt procent więcej pieniędzy dla klienta. Przechodzimy sobie do naszego akwarium. Mamy sześć tysięcy na minutę i siedem tysięcy pieniędzy. Kupujemy kolejny upgrade. Kupujemy... Kupujemy jeszcze jeden upgrade. Zarabiamy teraz osiem tysięcy na minutę. Kupię więcej ryb może? Dobra, kupię więcej ryb. Kupię jeszcze więcej ryb. Zbiorę teraz tysiaka i pójdziemy na nową strefę do łowienia. Mamy nowe rybki, kolejne cztery ryby i koszt y, łowienia jest, wynosi cztery. Powietrze jest tu inne, ale dalej wspaniałe. U, Nemo, jakieś dwa rekiny. O, nie złowiłem nawet wszystkich. I mamy co? Mamy Nemo. I mamy jakiegoś basa. I kosztuje stówkę kolejne łowienie. Na razie jest to nieopłacalne, ale przez to, że zarabiamy dużo, to... to nas stać, tak? Okej, jedna rybka. Muszę więcej tych... Och, Nemo. Nemo łowić. Okej, ale mamy już poziom kolejny na Nemo. I brakuje mi jednego na... Jednego na kolejny upgrade. I chciałbym zobaczyć, co ten upgrade robi. O, dwa, dobra. Ziup, ziup, ziup i ziup. Dobra, praktycznie maksymalnie załadowaliśmy. I wbiliśmy dwa albo trzy poziomy nawet tych rybek, więc... Uwaga. Okej, też nam boostuje, ale osobno nam boostuje. Poszedłem sobie do akwarium na, naszego i mamy dziesięć tysięcy na minutę. I potrzebuję na pewno ulepszyć głębokość i trochę rybek, żeby więcej było, nawet jeszcze trochę. I możemy teraz łowić dziesięć ryb naraz i zejść na osiem metrów pod ziemię. Więc powinniśmy tak odblokować kolejną rybkę.
I widzę, że to jest jakiś y, świat Nemo, ponieważ mamy tu Doris, chyba się tak nazywała ta rybka. Mamy naszego Nemo i jakiegoś rekina. I kolejny poziom, już sto procent więcej zarobków dodatkowych. U, na maksa zrobiłem znowu. O, i dwie, trzy Doris. I jeszcze kilka. Co to było? Co to było? Co to było? Co to było? Ja chcę to. Dobra, złowimy sobie więcej tych. Co to jest za szlam? Wymarzona perła. Co to jest perła? Czy ja mogę sobie... Czy to mi będzie pływało w akwarium? Okej, zdobyłeś wymarzoną perłę. Myślałem, że to tylko legenda, ale nawet nie jestem pewien, co to jest. Słyszałem, że pomaga lepiej spać, ale może mieć dziwne efekty. Jeśli chcesz to sprawdzić, możesz dostać lepszy, inny pokój do spania. Sprawdź w menu upgrade'ów. Okej, dobra, i musimy... I mogę? Okej, nie mam... A, tu coś jest. Ale nie mam nic w upgrade'ach i w fishingu również nic. I nawet pływa mi to? Nie pływa. Tu sobie mogę zobaczyć. A, to chyba mam ile ich złowiłem? Nie. Dobra, mamy dwadzieścia dwa tysiące. Ja bym poleciał bardziej tak, żeby zrobić na osiem metrów pod y, poziomem morza. Nie wiem, jakim cudem zdobyłem jedenaście ryb na dziesięć. Jednakże nie wnikam w to. Mm, złapię sobie więcej tych Doris. Teraz jest dziesięć na dziesięć. Już siedemdziesiąt dwa. Praktycznie ta ryba co minutę spłaca mi jedno nurkowanie tutaj. Jeszcze więcej. Teraz naprawdę łowienie tych ryb jest banalnie proste. I już mam sto, sto, sto tych. sto dolarów generuje ten... Już sto dolarów generuje ten rekin, więc naprawdę potężnie. Znowu sobie za, zarzucimy. E, nasza Doris również generuje ponad stówkę. I generujemy jeszcze dwieście pięćdziesiąt dodatkowych pieniędzy, więc wejdźmy sobie do naszego akwarium i mamy dwadzieścia tysięcy na minutę. Ulepszymy sobie więcej klientów, więcej ryb. I czy mogę kolejny? Nie mogę kolejnego. Nie wiem, czym jest to spowodowane. Ulepszymy jeszcze to. Pójdźmy na pierwszą mapę. Może uda mi się tym razem e, zdobyć tego kraba. Może jakaś inna sekretna ryba. U, zdobyłem nawet kraba. Kolejny. Okay, mamy kraby. I kraby dużo generują. Ulepszę sobie to wszystko, żeby generowało minimum stówkę i, i się zobaczymy. Mamy dokładnie sto y, dolarów na każdego klienta na krabie. Ulepszyliśmy wszystkie na poziomie, na tym pierwszym poziomie do maksimum.
I mamy sto tysięcy. Nie mam kolejnego, e, kolejnego. Domyślam się, że musiałbym złapać to. E, musiałbym złapać ostatnią rybę, a żeby złapać ostatnią rybę sto tysięcy, okej, to jest... Musiałbym ulepszyć sobie głębokość i ulepszyć jeszcze więcej y, klientów, więc mając jeszcze większą głębokość, spróbujmy złapać tą najlepszą rybę na tej mapie. O, była, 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 dobra. Było, była. Okej. Czyli teraz, żebym ja dobrze kliknął i ona się dobrze zrespiła i już powinien ją mieć. Znowu mam trzynaście ryb. Nie rozumiem tego, jak to działa. I kolejny poziom, bardzo ładnie. Okej. Czy teraz nie? A, dobra, bo każda ryba, ta niebie-, te niebieskie ryby biorą po dwa miejsca. Dlatego, wow, kolejny. Dlatego mogę zbierać te trzynaście, trzynaście ryb. Teraz już powinienem złapać tą ostatnią rybę na tym poziomie. Tak, mamy. Nawet d-, trzy udało się. Więc zobaczmy, co to jest. Pompano. I czy teraz... Jeszcze ulepszmy sobie ją o jeden poziom. Ona generuje teraz pięćdziesiąt pięć. Jestem ciekaw, jak to będzie, jak to jest z tymi poziomami tutaj. Okej, udało się ładnie ją ładnie złapać. Co prawda jedna, ale tak, ko-, y, generuje pięćdziesiąt pięć. Nie, te ryby są najlepsze. Ja z nich zarabiam najwięcej tutaj. Mogę, kupujemy dwanaście metrów pod ziemię, tak jakby. I teraz już muszę naprawdę łowić te ryby. Dobrze, złowiliśmy ich troszkę. Mam nadzieję, że chociaż level wbiję. Dokładnie, wbiłem level. Już kosztują sto trzydzieści. I kolejny poziom tutaj. I ogólnie mamy już sto tysięcy kolejne. Moglibyśmy sobie kupić nową rzecz, ale ja już będę się żegnał. Mam nadzieję, że wam się spodobało.